Trzy tygodnie minęły i kolejny raport z przebudowy Krakowskiej od Minerskiej do Barskiej. Tu w tym okresie głównie prace skoncentrowały się na pracach brukarskich, na wyjazdach z tych ulic poprzecznych. Także jeśli chodzi o chodniki, pojawiło się dużo, wylano asfalt na drodze rowerowej. Jeśli chodzi o samą jezdnię, też pewne rzeczy uzupełniono i miejmy nadzieję, że będzie to już tak naprawdę ostatnia relacja z tym układem, który tu jest. W zasadzie już powinien być, być może przed paroma dniami to być nawet przełożone na drugą stronę, to znaczy ruch wrócił, przeniesiony byłby na jezdnię zachodnią, a po jezdni wschodniej byłby prowadzony dalej pod nią już rozbiórka i robienie tego, co było już robione pod jezdnią zachodnią. Przypominam przy okazji, że wykonawca zobowiązał się do tego, żeby do zimy zrobić całość jezdni jako przejezdną, także nawet już jest lepiej niż było przewidywane, jeśli chodzi o kolejne etapy. Jest, wyprzedza wykonawca harmonogram i dostał w związku z tym dodatkowe pieniądze i będzie to zrobione szybciej. Oczywiście do tego os- ostatecznego terminu, czyli w maju jeszcze wszystkie poprawki będą zrobione. To wskazuje na to, że będzie to szybciej w zasadzie dostępne niż zakładano. Przypominam o tym, że ruch jest Krakowską tylko w kierunku na Teofilów, na tym odcinku oczywiście, i należy po prostu zwrócić na to uwagę, planując podróż. Miejmy nadzieję, że następna relacja będzie już pokazywać ruch po tej zachodniej jezdni, a pracę pod jezdnią wschodnią.